Odwrócony eremita może być właśnie symbolem takich niekorzystnych wyborów, takiej presji otoczenia, jakichś wstydliwych tajemnic, straty czasu również. To jest bardzo, czas jest tutaj niezwykle, niezwykle istotny w karcie Eremita, ponieważ kiedy karta jest w pozytywie, to symbolizuje to nawet długotrwały, ale rozwój, długotrwały wzrost, czasochłonny proces, który przyniesie jednak korzystne dla nas, dobre dla nas rozwiązania, tak? Natomiast kiedy karta się odwraca, mówi: tracisz czas bezmyślnie, robisz coś, miotasz się. Powiedzmy, ja bym tutaj wskazała, no nie wiem, pojawia się gdzieś w okolicy na przykład odwrócony rydwan, mamy do tego, no, dziewiątkę mieczy na przykład przy tym. To co widzimy? Że wydarzyło się coś bardzo złego w życiu tego człowieka, jego rydwan się przewraca i on zamiast stawić czoła i naprawić jakieś błędy, które popełnił, rozpoznać te błędy, zrobić coś, co uratuje sytuację, czy też chociażby spojrzeć na możliwą naukę, jaka wypłynie z tego, co się wydarzyło. Nie. Ta osoba traci czas na dziewiątkę mieczy, czyli na króla koszmarów. Ona zamyka się w sobie, bo taki odwrócony eremita to jest takie kompletne, takie, wiecie, domknięcie z kliknięciem. To już po prostu uciekł do tej króliczej nory i tam zatrzasnął drzwiczki. I teraz siedzi tam w tej króliczej norze i ma tą dziewiątkę mieczy tego króla koszmarów. I co się dzieje? I po prostu traci czas na mnożenie wariacji na temat tego, jakie konsekwencje może ponieść w związku z tym, co się wydarzyło. Odcina się od innych ludzi, którzy akurat być może mogliby mu tutaj pomóc, wyciągnąć go, coś zrobić in plus. Oddaje się w ręce króla koszmarów dziewiątki mieczy.